No to co? No to witam, nie? Więcej czy mniej? Sprawdzamy. This is the City albo Disney. No to imo Disney, nie? To było całkiem proste. Kto zna taki zespół piłkarski? Outlook czy Disney? No, imo Disney, nie? Bo od, kto z Outlooka korzysta? Jakieś stare dziady. E, co? X P. No to play again, nie? Mad Max czy Syria? No, Mad Max to jest seria, natomiast żeby ktoś napisał po prostu Syria? No nie wiem, no nie wiem. Wydaje mi się, że to jest o wiele mniej. Eee, co? X D? Gladiator czy Street Fighter? No i Street Fighter, nie? <laughs> Co? Czekaj, czekaj, bo ja naprawdę jestem mega słaby w to, nie? Franz Beckenbauer czy... Dobra, to jest... Na pewno ma więcej, no. <laughs> O trzydzieści tysięcy. Nani? No to Nani, Nani, Nani ma mniej? Nie wiem, co to jest Nani. Aha. Co ja zrobiłem? No. Eee, co tutaj wiemy, że to ma sześćdziesiąt koła? Nie, dziewięćdziesiąt koła, no. Eee, co to wiemy, że to ma mniej? Okej, ale czemu jest taki sam seed? Aurora. Aurora jak nic, nie? Aurora jest bardziej popularna niż jakaś Nani. New Year's, New Year's Eve, o, o, co? X D? Play again. O, Bank Ameryki czy Daft Punk? No i Bank Ameryki. Pierwszy raz słyszę o takim gatunku muzycznym. Eee, Dachshund? Sugerując tym, że tutaj jest jakieś naśledy, naś, naśladownictwo y, języka niemieckiego, no to jest y, więcej? Nie wiem, nigdy tego nie widziałem, ale jak widzę psa, no to widzę, że musi być złodziej, nie? Kurczę, ale w popularnych tych granicach było. Saksofon, nie no, oczywiście, że Czarny Rycerz, ale z, tylko o połowę? Prosecco? Prosecco, no pewnie, że X D. Ale to są zbyt trudne wybory, to jest, nie wiem, pomyłka o sto tysięcy. Domestic Abuse? Nie no, Golden Retriever jest ważniejszy. Każdy chce kupić sobie jakiś prezent, nie? Kite Surfing? Nie no i mo Kite Surfing ma mniej. Uj, uj, Kite Surfing ma bardzo mniej, więc na pewno to będzie więcej w Nexcie. W Nexcie będzie mniej. Powiedziałbym, że mniej. Okej. Znowu będzie w takim razie więcej. No, wydaje mi się, że więcej. Ty, ja ogarnąłem ten algorytm, czy to jest Hotel Rwanda? Jest to jakiś serial, więc powiedziałbym, że ma więcej. <laughs> Nie, to naprawdę jeden raz jest więcej, jeden raz jest mniej? Naprawdę na tym polega ta gra? Rolling Stones czy Bobo Doll Experiment? Uuu, jest to ciekawy eksperyment, zapiszę sobie. Lover, no miałem rację. No Tom Brady, nigdy o tym nie słyszałem. Jest to co najmniej ciekawe i Tom Brady, Tom Brady to jest Riddle, nie? Nie wiem, skąd on jest. Maratończycy są mniej popularni od Toma Brady'ego? No to strona Charlotty czy Japonia? Chyba strona Charlotty ma mniej, nie? Saksofon ma więcej, ma trzysta koła. Dobra, znowu będzie mniej. Dobra, ja sugeruję się tylko tym algorytmem moim. Aha, dobra, ten algorytm nie działa. Nie no, proste, że Krystek, Ronaldek. Nie no, miesięcznie chyba więcej jest Krystka, nie? Co? Nie, ja jestem aż taki słaby w to? Czy... No tak, jestem po prostu taki słaby. Benjamin Franklin to był artysta, a Terminator to Schwarzenegger, nie? Czyli Arnold, czyli Sigma, nie? I Sigma ma mniej wyszukiwań od Benjaminka, no to X D. Fifka czy Tiller? Tiller? Nie wiem, co to jest. Chyba ktoś, kto Daje płytki po angielsku. No ale wydaje mi się, że jest mniej. <laughs> dziewięć tysięcy dziewięćset, Boże. Nintendo Switch więcej. jedenaście milionów. Na dane z roku dwa tysiące siedemnastego, nie? Synowie Anarchii. Znowu jakiś serial, ale szczerze powiedziawszy powątpiewam w to, aby mieli mieli więcej, jak o nich nie słyszałem. Astma. Uj, astma może być bardziej popularna. Jest to problem. O, jejaj. No cóż, no byłem blisko, byłem blisko, tak. Moja reakcja na tą informację. Peppa Pig? No to Peppa Pig. Peppa Pig ma jedenaście milionów. Manus Island. Nie wiem, co to jest, ale fajne te tenty. Y, Lemmings. Czym są Lemmings? Od razu mi się skojarzyło z jakimś prezydentem. Lemmingiem? Nie, chyba nie było tego prezydenta. Yy, szczerze powiedziawszy, ciężko jest mniej, mieć mniej ani aniżeli dwadzieścia siedem koła, więc tam więcej. Homelessness. Szczerze powiedziawszy, no to ci bezdomni, no to nie mają co googlować, imo, ale dam higher. No ale dobra, czterdzieści koła mniej. No było to blisko. Aha, muszę osiem, ale być w topce dziesięć procent. Audi czy Turki? Turki, Turki mniej niż Audi? No to X P P. Play again. Lew Tolstoy, Tolstoj, tak, wybitny człowiek. Michael Bay, nie wiem. Michał Wybrzeże? Nie, chyba nie. Lew Tolstoj jest tym pisarzem, nie? Więc może googlują. A jak kto czyta książki w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? No właśnie, nie. Tylko ja, tylko ja. Ja jestem najlepszy. Sailing? No to Sailing czy Colgate? No i mo... Zimna brama, nie? Klimaty Change? Nie no, Klimaty Change jest chyba bardziej topikiem. Criss Angel, nie znam typa, więc lover, ale to są takie liczby małe, że Tony Hawk, no Tony Hawk, no to to jest e, famous, nie? <laughs> Nie jest famous Tony Hawk. Family Tree? Nie no, Family Tree mniej, o wiele na pewno. Chevroleta. Ludzie wpisują Chevroleta, aby go kupić. Prestige, mm, Prestige, śmierdzisz, coś takiego, nie? Nie pamiętam, ale z, bardzo ma różnica liczbowa. Król Kanin? Nie wiem, o co chodzi. Ajajaj, play again, nie? E, dobra, wiemy, że ten ma około dwieście pięćdziesiąt właśnie koła. E, Floyd Mayweather. No generalnie teraz jest, ogólnie jest chyba popularny, mi się zdaje, nie? Ziomek, no dwa miliony. Na average. Miss Universe? No nie wiem, nie pisałem tego nigdy w Google. Są inne stronki, lepsze. Bruno Mars. Bruno Mars wygląda na niezłą czekoladkę. Here, here, he, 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 her. Chciałem powiedzieć. No to Hicker. Robert Wadlow to jest chyba największy człowiek na świecie, nie? Wnioskując po tym focie, nie? I potem, że ma eight feet. Ale bym powiedział, że mniej. Rzadko kto wyszukuje miesięcznie Roberta Wadlowa. Solar System jest to duży rynek, tak, na te prezentacje szkolne, e, ciekawostki i tak dalej, nie? Best controller. No, z kontrola bestu, nie? Wydaje mi się, że jest mniej tego. Ty, bo będę chyba ujujuj, to będzie więcej, surfing. <laughs> X E. Nottingham Forest. No Nottingham Forest, imo. Ty, jestem w top dziesięć chyba, nie? Bo mam score osiem. The Pianist. Music was his passion, survival was his masterpiece. No i mo więcej, nie? Ajajaj. No ale całkiem nieźle, całkiem nieźle, nie? dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy grali w to, Y, We are impressed, share your score. No pewnie, już szeruję. Ale to nie jest koniec, tak? Snapchat czy Aston Martin? Martin Aston. Martin Aston ma na pewno mniej. Nie wiem, nad czym się zastanawiam. Andrea Pirlo. Nie wiem, kto to jest, a jakiś piłkarzyk. Nie lubimy piłkarzyków, więc damy mniej. Wells Fargo. To są wodospady Fargo? Nie, to był Waterfalls. O, Boże. Klasik. No to Hik... Nie, Hiker imo. Pff, co? Nie wiem, co to jest. Nie, nie no, Pokemonki. Pokemonki ma mniej niż Wells Fargo. To jest nieporozumienie, proszę państwa. Eduardo Mangiero. No, no. Szczytne, zaszczytne, godne poszanowania, podziwu, ee, skornia. Wysokości mniej niż sześćset. Nie no, Climate Change ma więcej, ma około trzysta koło. Dokładnie tak. Pet Insurance. No, Pet Insurance widzę w tym więcej potencjału do wyszukiwania. Ale w sumie kto dba o te zwierzęta, nie? <laughs> trzysta jeden koła tylko? Nie no. Jose Mourinho to jest, kto to jest? To nie jest jakiś ten trener? Dobra, Simpsony na pewno mają więcej. Aha, mają porówno X D, kłamstwo. Tesla ma więcej, o wiele. To było całkiem proste. Tom Hanks, nie znam, ale na pewno ma mniej. No, o trzy miliony. Mafia trzy, na pewno ma mniej, niestety. Taka ultowa, kultowa gra. Słuchanie Eidu? Aha, że te, że słuchawki. Czy mają więcej od Mafii trzy? No nie wiem, no stare babki korzystają z internetu? No nie, no może rodzice starych babek korzystają, aby dbać o nie, nie? Więc y, żyjąc z tą informacją stwierdzam, iż gdyż, że mam to gdzieś, nie? O, no właśnie. Uri Geller. No nie wiem, ale przystojny jest, nie? Nie wiem, kto to. Real Madryt? No Real Madryt. A czemu fotki nie ma? Brak kraju dla starych ludzi? Chyba jest mniej tego, nie? O Boże, ależ Owen Hart? Nie znam, okej. To na pewno więcej. Prince Charles. Ty, chyba strona nie przewidziała, że Pest Controller? Eee, no właśnie mniej, mniej właśnie. Tak mi się kojarzy. Star Trek? Star Trek? Eee... Hmm, jest to kultowe, jednakże no, wydaje mi się, że jest więcej. No, dobrze myślę, nie? Jestem genialny. Notch? No Minecraft, nie? Ale nie na tyle Minecraft. Szczęśliwa trzynastka. I na tym, na tym nie kończymy. Na tym nie kończymy, ale mi się to nie podoba, nie? Że nie ma tych zdjątek. Nie no, Pringles. Pff, ile? sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt siedem koła? Tak? Nie wiem, popraw mnie w komentarzu. Jak jeszcze tutaj zostałeś. E, powątpiewam w to. Manosiland? No Manosiland ma mniej. Mówiłem. Fajne namiot. Horoskopy? Pewnie, że horoskopy jest o wiele więcej. Jakie macie znaki zodiaku? <laughs> Katia. Katia Tiut. Kata Tiuta. Nie wiem, kto to jest, nie? Ma osiem koła. Boże, ale pozer. Więcej. Ale kto wyszukuje dziewięć jedenaście? <laughs> Rakuten? Nie kojarzę tej nazwy. Okej, ale byłem blisko. Doktor Martens? Mniej jak nic. Znowu tyle samo. X D.
Gordichowe? Mniej, nie znam tego. Granola. Granola brzmi jak jakaś przyprawa, więc powiedziałbym, że więcej. Ale czy jest to przyprawa, się przekonamy, jakby się załadowało. Cleveland Indians? O, miałem rację. To jest jakiś e, zespół, nie? Sądzę po jakości kamery, sądzę, sądzę po jakże tej wielokulturowości, e, jakże po tym, że on jest brudny i po tym, że, że, że co? Że ten chce mu przybić piątkę, a ten daje mu lajka, no to powiedziałbym, że więcej. Ale tytukcja. Pantera różowa. Nie no, pewnie dla dzieci, nie? Google, googluje się mniej? Trzy, pięć razy mniej? Dobra, dzięki, dzięki za, że jestem fejmem. <clears throat> Buddyzm czy Brian? Nie no, imo buddyzm, nie? Na pewno jest więcej niż trzydzieści trzy koła wyznawców buddyzmu. No niestety Dior jest ważniejszy tak od buddyzmu, z tego co wychodzi. Borussia Dortmund. No Dortmund jest całkiem popularny, nie? No nie wiem, czy jest Borussia. The White Helmets? Nie wiem, co to są za seriale, nie? czterdzieści dziewięć pięćset, Boże. Ale to trzeba być undergroundem, nie? Pod ziemią, w istocie. Kotek Genoves? Mniej, nie kojarzę, ale mają tyle samo. Bulimia, no bulimia więcej, no. Anoreksja i te sprawy. Family Guy, no Family Guy jest gotowy do zdetronizowania. Zdetronizowania. Police, no pewnie, że Police. Police ma mniej niż Family Guy? No w istocie. W istocie, o to ja, nie? Kiedy patrzę na materiał i jest wystarczająco czasu. Elo.